Witam was wszystkich w kolejnym filmie na kanale Polish Fitness Freak. Pewno myślicie, że znowu będzie moje beznadziejne pieprzenie o jakichś głupotach, ale nie, dzisiaj chciałbym wam na szybko coś pokazać. Przyszedł mi nowy sprzęcior do domu. Jak widzicie, właśnie go rozpakowuję i zaraz będę składał. I za chwilę zobaczycie efekt końcowy.
Trochę czasu.
Ale jest już ze mną mój nowy przyjaciel. Jak widzicie, rower do spinningu. Innego tak naprawdę według mnie nie potrzeba, nie ma sensu wydawać kasy na dodatkowe pierdoły, komputerki, programiki. I tak będzie wyglądał prawdopodobnie teraz mój każdy poranek. Właśnie z nim. To by było tyle jak na ten film. Koniec jak na razie z długimi filmami merytorycznymi, typowo edukacyjnymi. Teraz trzeba trochę wyluzować. Pozdro, yo!